Witam was, widzowie. Dziś, jak widzicie, akcja prasowanie. Wuja był trochę zdenerwowany przez to, że zakopałem się na polu u sąsiada. Tylko powiedział, że będę musiał go przeprosić. A co będzie dalej, zobaczymy. Ostatni przejazd na tym polu. Dobra, wysiadamy zobaczyć belę. Wujek coś mówił, że prasa jest zepsuta, dlatego się tak wolno otwiera. Niewykluczone, że kupimy nowszą. Dam wam timelapsa z PGR-ami.
Kiedyś to ci były wesolutkie czasy, mleka, miodu opór nie zbrakło kiełbasy.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy kaszę.
Dumna gospodyni dzieciaki chowała, tłuściutki obiadek dla nich gotowała.
Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana i zamiast masełka
W lodzie będzie rama! Gdzie się podziały te PGR-y, tłuściutkie świnie, judne ogiery, gdzie ta kaszanka, bimber, śmietanka, dziś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te PGR-y, tłuściutkie świnie, judne ogiery, gdzie ta kaszanka, bimber, śmietanka, dziś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te PGR-y, dziś biznesmenów jest od cholery. Dzisiaj nam kuroń zupę gotuje, gdy ktoś jest głodny, to poczęstuje.
Jasio traktorzysta woził co się dało, niczego w chlewiku mu nie brakowało. Chociaż technologia nieco przestarzała, lecz większa wydajność była z hektara.
Nasze dobrodziejstwa znali też na wschodzie, eksportować świnie było wtedy w modzie. Polacy chojracy wszystko rozdawali, Aż całkiem do naga naszych rozebrali. Gdzie się podziały te PGR-y, tłuściutkie świnie, jurne ogiery, gdzie ta kaszanka, bimber śmietanka, tyś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te PGR-y, tłuściutkie świnie, jurne ogiery, gdzie ta kaszanka, bimber śmietanka, tyś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te PGR-y, dziś biznesmenów jest od cholery, dzisiaj nam kuroń zupę gotuje, my kozie głodny to poczęstuje.
No i dobra, prasowanie bel słomy uważam za zakończone. Chciałbym wiedzieć, czy podoba wam się ta seria. Jeżeli macie jakieś uwagi lub pytania, śmiało piszcie, a spróbuję na nie odpowiedzieć. I już w domu.
Hej, młody.
No co tam?
Skończyłeś już prasować?
Tak, a co, masz kolejną robotę?
No, wiesz co, mógłbyś zacząć akcję sianokosy.
No dobra. Ale to już widzowie w następnym odcinku. Możecie zostawić suba, lajka i wyczekujcie następnego odcinka w sobotę. Pozdrawiamy razem z wujkiem. Do następnego, cześć.
Do widzenia się z państwem.